Dobra, skupienie. Pum. To, to, to i to. Na pierwszy skład bym wysłał ich. Dobra. Pierwszy. Darkestdungeon. Jeśli misja w najmroczniejszym lochu zostanie porzucona, nie wszyscy bohaterowie przeżyją. Ktoś będzie musiał poświęcić się, aby osłonić wycofujących się towarzyszy. Tak. Daj grę głośniej. Żeby klimacik był. Okej. Okay. Dobra. Z tego, co czytałem w poradnikach, <laughs> to podobno ma się nie brać łopat, bo nie są potrzebne. Nie wiem, na ile to prawda, więc tak średnio w to ufam. Łopaty i klucze. Tego się nie brać, okej. Dobra. Chociaż czekaj, serum? Nie no, chyba ta. Lepiej brać wszystko, mówisz? Bierzemy wszystko. Bez łopat i bez kluczy. Dobra. Proszę. Pierwszy mój darkestdungeon. Oby to wyszło. Klikamy.
Once again, the stars are right, and the manor sits at the very epicenter of cosmic unrest. Cultists rally to their twisted idols, and great gongs sound in anticipation of the coming sacrifices. Far below, life-laden shadows pulse to the unrelenting rhythm of a beating heart.
Sprawdź przed wejściem, czy masz skille wybrane. Tutaj jest wybrane. Tutaj jest wybrane. Jeden loch. Jeden loch. Jedna komnata.
The blood of the fallen flows ever downward along these titan spires. The creature fattens itself on your failures.
Przy połowie pewnie coś wyskoczy, nie? Stójcie. Oho. Dobra. Mamy pierwszego kultystę. O! Okej, broni.
Dawaj tak. Co jest?
Destroyed.
Ohohoho! O to chodzi! Tak ma być! O to kurwa chodzi. Idziemy na Darkest Dungeona, wchodzimy, kryt za 41 insta, stunik wchodzi. Tak ma być. To mi się podoba. I pół!
Obliterated. These nightmarish creatures can be felled.
Gitara.
They can be beaten.
Istnieje nadzieja. Dzień dobry. Mogę się stres leczyć? Spokojnie, jest 3 i 4, nie? A, o, tutaj jest 28, dobra, faktycznie. Nie zauważyłem. 19. Może stun siądzie? Szkoda.
The way is lit. The path is clear. We require only the strength to follow it.
No, on po 14 zajmuje, to wiesz, jest git, jest git. Myk. Czekamy go. 10. Dawaj tego. No i...
Inspiration and improvement.
Co to za palec? Palec grzebalec.
Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle.
Puuu. Dobra, mamy to.
As victories mount, so too will resistance.
Mhm. No tą rundę w sumie straciłem niepotrzebnie, ale dobra. Wchodzimy.
As the light gains purchase, spirits are lifted and purpose is made clear.
Dzień dobry! W sumie mogłem coś zjeść przed wejściem tu. No tak, żeby mieć full HP. No dobra. Myk. Myk.
A time to perform beyond one's limits.
Oj. Oj, oj, oj.
The wounds of war can be healed, but never hidden.
Zobaczymy. 21. Dobra, ten ginie.
Great is the weapon that cuts on its own.
5, 23.
Okej.
Their formation is broken.
Git.
Maintain the offensive.
Oj. Tak o.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
A. To nie wszystko. Aha. O kurde. <laughs> No to jednak nie jest jedna prosta, ty. Myślałem, że to jedna prosta i elo. I do domu. Dlatego wypiłem to. Potrzebnie w sumie. Dobra, dawaj to. O!
Mortality clarified in a single strike.
Oj, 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 niedobrze, niedobrze. Obóz na jeden korytarz byś dostał? Nie wiem, może tak. Ja się nie znam, ja tu pierwszy raz. Ja tu nowy. Oho. Oddaj mu. Dobrze.
Continue the onslaught.
Bardzo dobrze.
Destroy them all.
Git. Dobra, stres trzeba zacząć zdejmować. <gasps> Dobra, nie jest tak źle. Zdejmujemy stres, zdejmujemy stres. Bo tu już jakieś lipa się dzieje.
Annihilated.
Puuu! Oj. Troszkę się źle ustawiłem ją. Okej.
The blood quickens.
Nie! Niedobrze, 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 niedobrze. <sighs> Dobra, lecz.
Well struck.
Git. Bardzo dobrze. Aj! Blit nie wszedł, chociaż tyle.
Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle. Press this advantage.
Nice.
Give them no quarter.
Mało HP trochę jest na nim. Troszkę mało HP.
Seize this momentum. Push on to the task's end.
Dobra. Robimy tak. Lecimy dalej. Okej, nic tu nie ma. Tu się dzieli, no to dobra, no to raczej tu musimy iść. Ja bym jeszcze obozu chyba nie dawał, tam chyba jeszcze nie będzie bossa. Mam taką nadzieję. Okej. Ale blida dużo nakładają oni.
The wounds of war can be healed, but never hidden.
Nie siadł bleed. Dobrze. Aj, zabrakło. Go dobić. Nie, proszę. 12 na turę, dobra, no to, czyli muszę bandaż używać już na niej.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Dobrze. Tak ma być, tak ma być. Niedobrze. Nie, 11 HP. Okej, leży. Dobra, zdejmuj stres. Uuu. Dobre kryty siadają.
A brilliant confluence of skill and purpose.
Okej.
Dobra, na maksa już mam dwie postacie. Teraz tylko tego trochę podleczyć. 21, 21, okej. No to temu można zdjąć trochę. Dobra, oddawaj mu i git. O, git, git, git.
Be wary. Triumphant pride precipitates a dizzying fall.
Znowu rozwidlenie. Okej. Znowu dołem pójdźmy może. Okej. Dobrze. Dajmy może tak. Wytyfy. Już on całe życie miał. To jest plugawy i to jest versus plugawy. Okej, to wal w tego.
The wounds of war can be healed, but never hidden.
Za 9. Dobrze. Subery. O co chodzi? Mam Neviego. Nice! Nice! Nuwilet! Nuwilet. Nice. Nice, nice, nice. Nie, lećmy do maksa, lećmy do maksa. Dobra.
Precision and power
Tutaj nie ma co gridować. Tu trzeba się jednak skupić. Z Darkest Dungeon. Dresik. On się wyleczył w sumie na tej turze. Zobaczymy, co teraz zrobi. Wszyscy mają full HP. Git.
eradicated.
O, git, git, git.
Horrors, brought low and driven into the mud.
Dzień dobry. Tutaj nic tu nie ma. Dobra, czy tu pewnie będzie znowu taki kwadrat. Także tu chyba jeszcze nie będzie bossa i dopiero w następnym.
In radiance may we find victory.
Czy tutaj? Nie, okej. <gasps> To się jeszcze jakoś tak O kurde, czekaj. Oj, oj, oj. Oj, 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 czekaj, jak ja mam iść? Bo to jednak się nie rozwidla tak, jak myślałem, że będzie się rozwidlać. Po tym pokoju iść do góry na chwilę? Warto? Nie mów tak. No nie wiem, no i napis, no i przez to, że dodałeś XDD, to już się boję tam iść. No tam jakiś boss będzie. Ale tam pójdę, no pójdę, <laughs> tam, no pójdę.
The light, the promise of safety.
Zobaczymy, czy warto. <gasps> Skrzyneczka. Okej. No może faktycznie warto. Może faktycznie będzie warto. No, w sumie niepotrzebnie tam biłem ją. Tak naprawdę. Ona tyle bije, co nic. Okej. Dawaj to. Garda. Człowiek plugawy. 31, 7 HP, szkoda. Ale dobra, nie ma co narzekać. Daj więcej tego, szybkości. O właśnie. Git! O to chodzi. Dobra. Klasa totalna. No i czemu dajesz się przesuwać? No. Dobra. Leczenie. No na razie na full HP ciągle stoimy, więc jest git. Na full HP i totalnie minimalnym stresie. <laughs> Kryt 54 w tego. Trupka. O, 1 HP, szkoda. Okej, leży.
Decimated.
Okej, tutaj fajnie jakby Jester teraz dostał turę. Bym się bardzo cieszył. O właśnie. To Jester ściągnie teraz ten stres, co my dostaliśmy. Wyleczmy wszystkich. No w sumie to tylko ten. Nie miał trochę HP.
A devastating blow.
I kryt. Fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
<gasps> Odporności na krwawienie, odporność na choroby. Okej. Mamy chusteczka. Chusteczka, chusteczka. Okej, to idziemy tu. Dobra. Mogło być lepiej. Może potem odda. Zobaczymy, zobaczymy. Jak na razie nie jest źle. Bo ciągle leczę siebie w pełni. Także nie ma co narzekać. Tylko on stracił troszeczkę HP, okej. Ten dostał stuna. Okej. Nadrealny. Nadrealny bestia. Okej. Okej. I oddaj mu. I myk. Aha, no to wymiana niezła. Zdejmuj stres. Puu! 6 HP. Już nie. Okej, zeszło ogłuszenie. Leczenie wszystkich. Git. 19. No to ten ma najwięcej. Tamci wszyscy już mają kula. A, i stresik mu wskoczył. Niedobrze.
Ohohoho. Ale detonacja. To był kryt? To chyba nawet kryt nie był, nie? Po prostu mu 31 tak o sieknął. Kurde. Giga kozak ten oprych. Dobra.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Tam jest już ostatni pokój. Nie, jestem pewny. Wątpię, że to by się robiło raz, dwa, to się jeden kwadrat, jeden taki duży kwadrat i teraz by był co? Trzeci dopiero po tym? Mi się wydaje, że teraz będzie. Także robimy obóz po prostu.
A spark without kindling is a goal without hope.
Dobra. I teraz tak. Na pewno to pobiega zasadzką. Więcej B. To jest do wręcz, to tam whatever. To. Nic innego nie mogę w sumie zrobić. Dobra.
The match is struck. A blazing star is born.
Biegniemy. Idziemy. No to już będzie boss. To już będzie boss w tej komnacie ostatniej.
A dizzying blow to body and brain.
Na pewno jest ostatnia komnata. Oj, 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 trochę stresu skoczyła. Ta strzała. Dobra, zmniejszaj to od razu. Nie, dobrze. Dobra. Zmniejszaj stres. Serio? No, se jajca takie robicie. Ziomeczki. No kurde no. Dobra, chociaż tyle, że ten mu oddał.
A singular strike.
Kryt ostatniego. A, ten ma 1 HP. Mhm, XD. O! Dobra, nice dywan.
Success so clearly in view.
Giga dobry dywan.
Or is it merely a trick of the light?
Dobra. Jest. To jest na pewno boss. Przeraza. Szybkość kryt. Nie, zmniejszmy stres. Zmniejszmy stres. Teraz tak o. Tu. Wejdźmy w niego. Nice kryt, siadł.
Masterfully executed.
Okej. Fajna riposta. I myk riposta. Ej, ostatni? Czemu ostatni?
Compassion is a rarity in the fevered pitch of battle.
Hit.
A decisive pummeling.
25. Okej. To była dobra kurtyna nawet w sumie. 11.
The wounds of war can be healed, but never hidden.
Ty, to nawet idzie. Nawet idzie. Ta riposta tyle ratuje. O jest, masakra. Mhm. Daj mi stres.
The ground quakes.
No znowu ten oprych ostatni, no nie chcę mu dać tak strzelić. Ajajaj. 1 HP. No jajca jakieś chyba. Teraz brakuje, żeby takiego kryta mi zrobił i zabił mi trzech, nie? <laughs> No, jeszcze uniknął to, no ty, co tu się dzieje? Nie wiem, bandażuj to w razie czego.
Monster's size has no intrinsic merit.
Okej.
Unless inordinate exsanguination be considered a virtue.
Dobra. Tutaj chyba siedzi. Weź się podlecz trochę. I git. Co to?
This expedition at least promises success.
Plus 15 obrażeń. Plus 2 do szybkości. I plus 5 do uniku. Okej. Okej, okej. To jest fajne. To jest fajne. Dobra. Mamy to. Mamy to. Jest, jest. Jest. Dobra, pierwszy był łatwy. Faktycznie, pierwszy przelecieliśmy tak o. Puh. Najlepszy item mówisz? Co ty gadasz?